Dzień doberek, witam wszystkich. Kończymy ten projekt, który zacząłem u sąsiada, robotę. I powiem wam, że jest kiepsko. Po pierwsze, to ja potrzebuję podnośnik na powietrze, bo nie chce mi się już z tym pieprzyć. Po drugie, waliłem młotem w tą śrubę, ani drgnie, więc wyciągnąłem najlepszy sprzęt, jaki trzeba mieć na robocie, czyli porządny palnik. Bez tego nie zrobimy nic. No i co? No i dajemy czadu. Grzejemy. Śruba jest w takiej tulejce, o. Ta guma na pewno się nam stopi na tym amortyzatorze, ale to i tak do wyrzucenia. Także grzejemy, no i tylko grzanie, nic więcej nie wymyślimy. O, wieje wiatr. Co myślicie o indukcji w takiej sytuacji? Ja wiem, że indukcja jest bardziej na nakrętki, ale jakby tu owinął indukcję, czy ona rozgrzeje nam całego tego pręta? Nawet jakby miało to grzać pół godziny. Kurde, muszę próbować. Tu kolega hamulców nie ma. Czy jeszcze coś tam ma, ale... Czekajcie. No nie, nie ma. <laughs> Prawie działa. <coughs> Idzie burza, tornado jakieś. I uciekam do domu. Nie zrobiłem tych amortyzatorów. Jeszcze nie skończyłem. Jeszcze hamulce będę na ostatniej osi robił też jutro. Także jest roboty, jest. Kurde, tylko te dziury tutaj trzeba jechać tak jak z jajkiem. O, jeszcze mu ściągnąłem napisy z ciężarówki, bo kolega idzie na swoje. Najlepsze, co można zrobić, to iść na swoje. O, a ja za niedługo sobie kupię takie autko. Może za jakieś 2 tygodnie. Będziemy się wozić Teslą. Znalazłem sklep. <laughs> Tu jest sklep, jakby ktoś potrzebował. A to jest chyba Bridgeville, koło Menards. Kurde, te butle moje do palnika. Ja wypełniałem je w takim tym Erges. Ja kiedyś nagrywałem, mówiłem, strasznie, 120 dolarów chyba za dwie butle. Tutaj 70. Połowa ceny praktycznie. Także obdzwoniłem wszystkich, kogo się dało, gdzie można te butle taniej napełnić. No i tu jest taki sklepik, taki starszy pan.
I kurde, i mam miejsce, gdzie butle można za pół ceny napełnić. Oj, także fajnie, ale dzisiaj widzicie, jaka pogoda. Pada, mży, zimno, 2 stopnie na plusie. I nie wiem, znaczy ja bym robił, ale o 5 mamy imprezę, jest prawie 10 rano, także chyba dopiero, kurde, z tym pasem, chyba dopiero. A jutro znowu mam na moim starym parkingu mam robotę, także kurde no, nie mam, widzicie, tak to jest mobilnie, jak jest taka pogoda. Ja może pojadę, bo tam mam hamulce do zrobienia na tej ostatniej osi. No i dokończyć te amortyzatory i później jeszcze dwa z przodu. Ciekawe, jak te z przodu pójdą. Zobaczymy. Dobra, no ale to tyle tutaj chciałem powiedzieć. A może ktoś z okolicy jest i chciałby sobie gaz napełnić, także polecam tego pana. A bardzo, bardzo sympatyczny człowiek i tanio, no to najważniejsze, że jest dużo taniej. No a ty gdzie wyjechałeś? Gdzie kurwa wyjechałeś, bucu? No i co? Jeszcze będziesz jechał jak ciota? Widzieliście Ubera? Patrzcie. To coś jeździ Uberem, bo słychać przez okno, jak mu kurwa przyszło powiadomienie. <laughs> A jakby coś takiego po mnie przyjechało, to bym nie wsiadł do tego, naprawdę. Przez okno, okno otwarte, ja też mam uchylone i słyszę, że mu pipczy, że ma jakiegoś rajda mu znalazło. Przecież to nawet świateł nie ma dobrze zamontowanych, patrzcie. Ja nie, no nie. Niektórzy ludzie to naprawdę przesadzają. To jest fajne. Nawet klucza nie trzeba. Wyciągnąłem zabezpieczenie takie, tu jest dookoła. I ta nakrętka się kręci w rękach. Może ona, czy niektóre są takie, że się ich nie da przekręcić. O. Ona była trochę luźno dokręcana. Bo tu piasta dalej ładnie pracuje. A ona... No nawet nie wiem jaki klucz. Znaczy mam takie klucze, ale nie musiałem używać. Kurde. Myślałem, że mam więcej siły. Nie mogę go ściągnąć. Dzwoniłem do mojego kolegi, mentora Maćka. Pozdrawiam. Maciek mi ze wszystkim pomaga. Co ja bym zrobił bez niego? <clears throat> Znaczy, wiecie, ja się pytam, no bo ja pracowałem na warsztacie, ale to było kupę lat temu, zanim na ciężarówki poszedłem. Robiłem opony, oleje, sile, takie pierdoły, nie? Takie jak teraz. <clears throat> Ale mówię, wyciągnąłem, ściągnąłem tą nakrętkę. Łożysko trzeba sprawdzić, czy wszystko, ale tu łożysko jest bardzo ładne. No i w środku jest jeszcze drugie łożysko. I ten seal, który cieknie. Tylko mówię, kurde Maćku, nie chciałem czegoś urwać, jak to ściągnąć? Mówi, szarp, szarp aż wyjdzie. No to szarpie, szarpie aż wyjdzie. Nie wierzę, że nie ma takiego ściągacza, który by się tu zakładał i na dwie szpilki i go ściągało. Kurde, no próbuję dalej. Nie mogę. Po prostu nie mogę. Siły brak. Uff, zeszło. Zeszło wszystko razem, bo czasem zostaje ta część seala tutaj. Patrzcie, jak przyrdzewiało. Ale zeszło. Teraz trzeba wszystko ładnie obczyścić. ABS sensor. Wszystko, żeby ładnie później to umyć, nalać świeżego oleju. Będzie pięknie. O kurde. Kilka rzeczy trzeba sobie przypomnieć, ale teraz znowu z sealem. Patrzcie, jak to siedzi. Kurde. Korozja robi swoje. Nie mogę go wyciągnąć. O, zapieram tu młotek i brechą podważam. Właśnie mi Maciek mówił, że są tacy ludzie, że walą od środka w łożysko, no ale wtedy łożysko jest do wymiany. Praktycznie, można powiedzieć. Dlatego trzeba od tej strony go podważać, chociaż aż wyjdzie, no ale... Kurde, patrzcie. No ciężko, ciężko. Nikt nie mówi, że będzie lekko, nie? Ale damy radę. To najważniejsze, żeby sobie poradzić. No dobra. Oczyściłem to z tej rdzy tutaj. Teraz trzeba go nabić. Do tego mam taki specjalny przyrząd. Tutaj też oczyściłem. Ile się dało, tyle zeszło. Powinno być wszystko dobrze. Okej. Tu mam taki zestaw. Teraz trzeba wybrać odpowiedni krążek. Kurde, jeszcze mi spadnie. Okej, dobra. Szczęki założone, ale one... Kurczę, o widzicie? Tu z kraju tak wyglądają. Nie wiem, czy ja je... O, przecierałem szmatą. Nie wiem, czy to przejdzie. I ten bęben tak samo. Bęben też raczej już... Nie wiem, czekam na właściciela, ma zaraz być, pokażę mu, o co chodzi. Ja bym wymienił, no. Kurde. Ale to już nie ode mnie zależy.
Tu mam nowe bębny, no ale to nie tutaj, nie do tej ciężarówki. Oczywiście wyprodukowane tam, gdzie całe gówno świata. I też będę zakładał te nowe szczęki. Także, no ale mówię, to nie tutaj, to nie na tą robotę. Jeszcze dorwałem klienta na wydech w samochodzie. Patrzcie, podjazdy moje. Już testowałem na ciężarówkach. 10 tysięcy, 5 ton jeden. Wszystko super działa. No ile? Okej, tu nam brzdęgoli wydech. Trzeba to odkręcić, a to nie takie proste. Jednak wydechu nie robimy. Bardzo się mu spodobało. Dzięki. <laughs> Bardzo się mu spodobał dźwięk bez uszczelki wydechu. A ja idę jeszcze do Araba zobaczyć, co on tam... On miał tam oponę i chlapacz. Muszę zobaczyć. Co prawda to na jutro, bo dzisiaj impreza. No, właśnie żona dzwoniła, czy zdążę. Nic się tu nie zmieniło. Jaką on tu chciał oponę i chlapacz? Muszę zobaczyć, czy trzeba jakąś gumę, śrubki. Okej, to już wiem, jaką oponę chciał. Aha. No a tutaj to ja nie wiem, jak ja mam mu to wyprostować. O kurwa, panie. Crossmember. Ale to już było. Coś tu kurwa widać, koślawe spawy. Crossmember do wymiany. No ja mu tego nie wyprostuję, ja u siebie nie mogłem wyprostować. No, to oto taką oponę też mam jedną, jak chcę. Tak samo wyjedzoną. Dostałem. <laughs> Nie, ja ją wyrzucę. Nie mam pojęcia, jak to można wyprostować. Kamilu, czego się dzisiaj nauczyłeś?
Wkurwiaj mnie, dobra? Nie wkurwiaj mnie.
Pierwszą oponę wymieniłeś.
Ona zawał pierdolny.
<laughs> O, to jest opona
Pana ex. Która jest na zimę jest, ona ta oponka na zimę jest zajebista, bo tutaj ma ekstra grip, nie trzeba łańcuchów zakładać.
Ciapaka. Nie trzeba. No.
Ona jest kurwa cacylala.
Zimowa, także teraz idzie wiosna, to zmieniamy akurat.
To jest zimóweczka. Teraz trzeba taką samą łysą, żeby był slick.
Ale syf na tym parkingu.
Przestań.
Ja pierdolę.
Jezu, mówili, chodź do szkoły i się ucz.
<laughs>
Co wam powiem, to wam powiem, chuj z takim sąsiadem.
Z jakim sąsiadem?
Z tobą, kurwa.
A co ze mną nie tak?
Człowieka chce wykończyć, kurwa, w niedzielę palmową.
A to ja mu robiłem teraz sile. Tak zostało to zrobione tam. Ściągnąłem to całkiem. Grzaliśmy, prostowaliśmy, ile się dało, tyle się dało. Jak chce oszczędzać, ma tak jak chciał. Tam pospawałem trochę. Nie jest perfekcyjnie i perfekcyjnie to nie będzie, ale przejdzie. 80% używanych trailerów tak ma. Także niech się cieszy. Spawarka, kurde, grzejniki. <laughs> Zakładamy oponę i chlapacz przykręcamy i spadamy do domu. <laughs> Nie. Okej. Opona wymieniona. Używka za fajne pieniądze, powinien być zadowolony. Chlapacz zrobiony, opon nie dotyka. Powinien też być zadowolony. Jak chciał, tak ma. Jak będzie chciał zainwestować, ja mu mogę wszystko nowe wsadzić. Zresztą nikomu nie dogodzisz. Zrobisz tak, jak zrobiłem, powiedzą, że druciarz, nie umiesz, kurwa. Wymienisz na nowe, powiedzą ci, że wymieniacz, jesteś, kurwa, zjebem, tylko umiesz wymieniać. Także mam wyjebane, tak jak mówiłem, robię tak, jak sobie klient życzy. Ja nie mogę pracy odmawiać, bo ja muszę też z czegoś żyć. Chciał tak, zrobiłem tak. Jest okej, uważam.